No siema widzowie, w dzisiejszym odcinku znowu, znowu, znowu obby, ale tym razem jesteśmy na rowerze. Bardzo fajny rower. Też się cieszę. O kurde, trzeba inaczej ustawić mikrofon, bo zaraz mnie nie będzie słychać. To nie na tym polega. Mnie ma być słychać. O, w ten deseń tak. Ten deseń. Teraz nie słychać. Dobra, lecimy dół. Pierwszy poziom zaliczony. Zaliczony. Wow, wow. Ej, fajny ten rower. Ej, można triki robić? Pa, można... O kurwa. Aha. Dobra, może ja przestanę skakać. Lecimy! A dół. Okej. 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 Wow, przeskoczyłem. O. A, a, a. Oj, wpadłem do dziury. O, o, wyskoczyłem po... No nie, no nie, może teraz cały film będzie mi się to wyświetlać. Lecimy przeskok. Kurde, nie, jednak nie. Jednak to nie ten moment. Uwaga, jest. Oj. Tutaj nie ma double jumpa. Czemu? No, no dlaczego? Zaraz się popłaczę. Hop, hop. Kurwa. Zaraz się popłaczę. Hop, hop, hop. No przecież ja co ja zrobiłem? Wow, lecimy do... Wdupiamy do... Kuźwa. dwadzieścia dwa procent. Widzowie, ale szybki czas. Ale szybki czas. Oj, oj, oj. Blisko, blisko byłem. Kurwa. Teraz w ogóle blisko byłem. No, co ja robię? O, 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 o. Dobra, przyszedłem, widzowie. Jednak nie jest... Jednak jest ze mną bardzo źle. O, patrzcie. O kurczę. Tylko mnie jedna rzecz ciekawi. Skoro on przeskakuje w ten sposób. P O V ja zamiast uczyć się inwokacji.
Dzisiaj już muszę się położyć.
Och, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie.
Kurde. O. Nie no, stój, muszę się uspokoić. Spokojnie. Hop. Hip hop. Hop. Hip hop, hop. Hip hop. Hop, hop. Nie no, co ja zrobiłem? Dlaczego? Po co? Nie zdążyłem. No, a, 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 no, nie mogę. Dobra, widzowie, lecimy. Le. Wow. Byłem tak blisko. Tak blisko, tak. Jezu, jeszcze aż tak blisko. Tak. No kurde, nie. Ja muszę się uspokoić, bo ja chcę do przejść na... Widzowie, jestem najlepszy. Lecimy. Aha. Jest. Pyk. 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 Lecimy. Pyk. Kurde. Nie no, nie, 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 nie mogę, nie mogę, nie mogę. Jest. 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 Widzowie, ja jestem za dobry, ja robię to tak szybko. Jestem sto procent. Jest. Widzowie, jest, jestem najlepszy. Oktober. Jest. Motocykl. Spin albo no. Jeszcze y, pominięcie, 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 okej. Skip state, skip state. Tak jest. Tak jest. Ej, ja mogłem dostać spin bike. Ja nic nie pominąłem, widzowie. Lecę. Jest. Jezu, lecimy, lecimy. Pa, pa. To ten drift. I tutaj przeskok. Skróciłem ten czas. Kurde. Chciałem wszystkim powiedzieć, patrzcie, ja umiem to, a wy nie wiecie. Nie mogę, nie, nie, patrzcie, nie.
Patrzcie, ja tu przejdę. Lecimy dół. Lecimy k***a dół. Nie, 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 koniec, koniec. Okej, widzowie, lecę. Co? Nie. Nie, widzowie. Widzowie. O, o, działa. O, o, o. Myślałem, że mnie wywaliło. Myślałem, że mnie... O ku... Mm. Myślałem, że mnie wywaliło. Wywaliło mnie. Nie. Wywaliło mnie. Nie. O, je. Je. O. Jest. Dobra. Lecimy. Albo nie, widzowie, musimy to zakończyć, bo ja nie przejdę więcej. Mam już dość. Trzymajcie się. Cześć, ja już nie mogę, ja już nie wytrzymam. Psychicznie, mentalnie. Oczywiście, widzowie, żartowałem. Ehm, wracam y, już. Y, y, jednak się rozmyśliłem i jednak to nie jest koniec. To był żart, ta końcówka to był żart. Jednak nie kończę filmu, oczywiście. Także nie martwcie się, jednak przejdę ten poziom. To był taki hihi żarcik, cichy żarcik, jak to można nazwać, nie wiem. Cichy żarcik, tak, cichy żarcik. Tak to można nazwać. A widzowie. Czekajcie, o, o. Widzowie, nie mogę tego jednak przejść. Dobra, widzowie, ja to przejdę, przejdę to. Przejdę, gdyby tego nie trzeba było skakać, to ja bym to szybciej przeszedł. No i znowu jestem dalej od mikrofonu. Czekajcie, widzowie. O. Widzowie, widzowie, lecimy, lecimy, lecimy. Okej, przejdę to, widzowie. Przejdę to, przejdę to, przejdę. Przejdę to, widzowie, przejdę, przejdę. O. Rączka, rączka, o, o, o. Dobra. Okej, przechodzę to, przechodzę to, przejdę to, przejdę to, przejdę. Przejdę to, przejdę. O, za dużo tych... Czy jest tu? No i dupa. Jak zwykle. Dupa Hajnek. Dobra. Widzimy się, jak ja to przejdę, bo to trochę mi zajmie. What? Nie no weź.
Nie, popatrzę się zaraz. Zżygam się zaraz ci na twarz, ci na twarz. Zżygam się zaraz ci. O, o, udało się wyhamować. Oby teraz nie zwalić. Oby, oby teraz nie. Jest, widzowie, przeszedłem w końcu to gówno. Ło, ło, ło. Ale szybko to było. Dobra. Lecimy. Skaynedzik tutaj, o. Skaynedzik urząd na tamtym. Dobra, Skaynedzik leci. O! Dałem radę. Lecimy, lecimy, lecimy. O. Dobra, lecimy. Yeah. Yeah. Skaynedzik leci. Lecimy, nie zatrzymujemy się. O kurwa. Aha, bo tu jest zakręt. Dalej lecimy, lecimy. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Kurde, o kurde. Aha, czyli to w ten sposób. Trzeba to szybko po prostu przechodzić. O. Aha, wyrzuciło mnie. Ech. Nie no, ale stylowy, różowy był, stylowy. Kuźwa, ja spadam na rampę, ja z rampy nawet spadać potrafię. O, o! Dobra, widzowie, lecimy. Lecimy. A ja da się to normalnie przejechać, w sensie w ten deseń? Czy się nie da? Da się. Dobra, przeszedłem, przeszedłem, widzowie. Jestem już na pięćdziesiątym. Przeszedłem.
Nie no. Kuźwa. Na spokojnie, na spokojnie. Na spokojnie, na spokojnie. Okej, okej, lecimy, lecimy, lecimy. Lecimy, lecimy. Dobra. Na spokojnie. O, o, jest. O, o. O, dobra, jest. O. What? Jest. Lecimy. O Jezu. Zżygam się. Nie. Trzeba przy samej końcówce skoczyć. Przy samej samej końcówce chyba. O. O! No nie mogę. Nie, nie, nie mogę. Jest. Dobra, tu można szybko przejść. Nie trzeba tu męczyć się ze skakaniem. Szybko. To chyba też można szybciej przejść niż wolniej. Dobra. Lecimy. Lecimy, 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 lecimy. To nie! Nie, no ja, ja zaraz popłaczę się. Się. O nie. Ugh, jest! Widzowie, jest! Po męczarniach się udało. Uwaga, teraz cyk, cyk, pyk, pyk, pyk. Jestem na kolejnym levelu. Kurde. No co ja robię? Spokojnie. No czemu on mi wjeżdża?
No. Stój, policja, jeden, dwa, trzy, haha. No. Nie mogę! Ja mam upośledzenie. To są łatwe poziomy, a on jeździ. Pier... Jest, jest widzowie w końcu. Kurwa, wypadłem. No i nie zaliczyło mi checkpointa. siedemdziesiąt trzy. Ostatni raz spróbuję, że się nie uda, to... Udało się. No nie, nie udało się. Ych. Nie. Muszę wyliczyć. Osta- do ostatniej sekundy. Będę liczył. Nie no dobra, ja nie będę się tak taskał, bo mi to zajmie dwieście lat. No tak też nie będę się taskał, bo mi to zajmie trzysta lat. I już. Jest! Wow, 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 wow. Czemu ja z tego spadam? Czemu ja mam skoczyć? Próbuję. No co jest? Dobra. S, S, S. Dobra, S. Łatwe. Łatwiutko, łatwiutko, łatwiutko. Patrz. O, łatwiutko. Łatwi... Łatwiutko. Łatwiutko, łatwiutko. Znowu, łatwiutko. Ła... Kuźwa. No ten gruba. Jezus Maria, mój płacz sięga płaczu.
Mhm, mhm, mhm. Hop, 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 hop. Okej, jest git. Bang. Banger. Banger. Nie wiem, co to jest, ale tam nie wejdę, bo się boję, że stracę swój cały progres. Ej, aha, czyli tak nie przejadę. Jest. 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 Wow. dwieście I Q, dwieście I Q, osiemdziesiąty poziom. Od poziomu, który nas do... Kuźwa, no przecież kliknąłem. Oczywiście za późno kliknąłem. Dobra widzowie, ja myślę, że na tym powinniśmy skończyć, ponieważ zepsułem ekran. I o, patrzcie, jak się bawię tym ekranem. No nie skończyłem tego parkouru przez ekran, ale no niestety. Nie udało się. Trzymajcie się. Cześć, Boże, co to jest?